Jak załączyć wietrzenie, czyli okresowe zwiększenie wydajności wentylacji do maksimum? Służy do tego przycisk Max, który mamy w widoku podstawowym. Wystarczy go nacisnąć i już wietrzenie jest załączone. Domyślnie trwa ono 15 minut. Jeśli chcemy zwiększyć ten czas, wystarczy ponownie nacisnąć przycisk Max i już dołożone zostaje kolejne 15 minut. Jeśli natomiast chcemy zakończyć wietrzenie przed czasem, powracamy do widoku podstawowego za pomocą przycisku zegara. Jak widać po tym napisie Max wietrzenie ciągle trwa, więc aby zakończyć je przed czasem, wystarczy nacisnąć jeden z przycisków strzałka w górę, strzałka w dół. I wietrzenie już jest zakończone. Jeśli był to dla Państwa przydatny film, subskrybujcie kanał i już niedługo kolejne funkcjonalności. Do zobaczenia!